Cześć, witam Was, Sebastian, Beekeeper pl. Od ostatniego filmiku minęło już chyba z 11 dni, albo może ciut więcej, więc była intensywna praca na pasiece. A co ciekawego, <laughs> no, diametralnie przede wszystkim zmieniła się pogoda i trzeba było poszerzać gniazda. W kilku rodzinkach trzeba było ścinać dzikie zabudowy, w tych, które mam wysokie dennice, więc też pokażę szybko urywek z tego, co tam robiłem. Dodatkowo jeszcze w tym momencie, kiedy było zimno, wystąpiła mi choroba majowa, więc też trzeba było w sumie bez reakcji, ale już się zastanawiałem, czy przypadkiem czegoś nie zrobić. Także od początku. Te rodzinki, które z zimy wyszły na tych 7, 8, 9 ramkach, to bez problemu one sobie z dnia na dzień bardzo szybko się rozwijają. Przeszło tydzień temu dołożyłem drugi korpus, a wczoraj i po części też dzisiaj zacząłem dokładać trzecie korpusy. Dlaczego? No bo teraz one bardzo intensywnie się zalewają. Temperatura przyszła jak na zamówienie. 17, 18, 19 stopni w cieniu, a do tego dochodzi cały czas słoneczko, więc realna temperatura na dworze jest dobrze ponad 20 stopni. Dodatkowo rzepak pięknie kwitnie, więc mają co nosić, do tego mniszek, do tego sady, no wszystko, kwiaty przy ogrodach, także jest rewelacyjnie. Pszczoły miksują, wszystko miksują, mieszają. Jeszcze na razie nie ma intensywnego oblotu rzepaku, ale pojedyncze pszczoły. Także rozwój bardzo szybko poszedł. Dołożyłem drugi korpus i się okazało, że i tak, i tak nektarem pozalewały. Oczywiście to nie jest gotowy miód, ale pozalewały sobie już tak komórki, że trzeba było dołożyć po niemal tygodniu czasu trzeci korpus, żeby się nie przyblokowały. Już gdzieś tam się pojedyncze jakieś miseczki matecznikowe pojawiają, ale to na razie miseczki bez jajeczek. No wiadomo, one sobie szykują sobie do rojki, a my im chcemy w tym przede wszystkim przeszkodzić. Także jak widać, niektóre rodzinki na trzech korpusach, niektóre na 2,5, część jest na 2, 1,5, no i oczywiście te najsłabsze, które tam jeszcze teraz już <laughs> intensywnie rozpędzam, ale one nie dogonią na pewno w przeciągu najbliższych 2-3 tygodni tych silnych rodzin, więc za kilka dni będę podbierał z tych takich najmocniejszych, co mają 3 korpusy, czerwik, będę dawał im i nie chodzi o to, żeby wygryzła się pszczoła, która będzie zbierała nektar, tylko żeby wygryzła się pszczoła, która podmieni tą pszczołę, która się opiekuje wszystkim, więc te, które się wygryzą, będą mogły robić porządki i karmić w ulu, a dużo pszczoły się wtedy zluzuje, żeby mogły nosić pożytki. I tak jak mówiłem, chciałem między 10 a 15 mieć rodzinki, no znacznie więcej rodzin jest już przed tym okresem, już takich, które naprawdę bardzo, bardzo fajnie, intensywnie zbierają, więc tylko się cieszyć.
Rodziny, które trzymałem ciasno, te, które były na jednym korpusie i było widać, że one się wylewają z ula, no ale wiadomo, było zimno, ja nie chciałem im za szybko tego wszystkiego poszerzyć. Całe podejście zmieniło się w momencie, kiedy przyszła taka fajniejsza temperatura, ale właśnie niektóre rodzinki, ja mam wysokie dennice i one tam od spodu porobiły takie dzikie zabudowy. No i trzeba też było to uporządkować, pościnać i w momencie, jak już dokładałem drugi korpus, no to wtedy ten dół ścinałem. No to jest zabawa, ale już dłużej nie można przetrzymywać takich dzikich zabudów, bo później one tam zalewają miód i będziemy mieli taką babraninę później przy miodobraniu, jak będziemy chcieli to wyciągać, zamieniać ramkami, więc trzeba było to wszystko też w miarę sobie uporządkować. Też widać, kiedy już rodzinki potrzebują zasilenia, bo one od góry też zaczynają kleić, budować jakieś dzikie zabudowy, ciągną między powałką a ramkami, ciągną zabudowy. Ja mam te folie takie, to też już tam widać, że to takie rośnie, rośnie i to też trzeba wszystko sobie uporządkować i dawać im ramki, nie bać się dawać ramek z węzą, niech one budują, niech mają co robić, bo z momentu w przeciągu <laughs> niecałych 2 tygodni, troszkę ponad 10 dni, przeszliśmy z tego okresu ciasnego, zimowego na bardzo szybki okres rozwoju przyrostu pszczoły. Pszczoły teraz w niektórych rodzinach, wiadomo, zależy od rasy, od linii, przybywa nam od 1,5 do nawet 3000 pszczół na dobę, czyli w przeciągu 10 dni, przeliczcie sobie, ile to jest pszczoły, może być nawet do 30 tysięcy, a tak w standardzie między 15 a 20, czyli w ciągu 10 dni spokojnie nam jeden korpus pszczoły przybywa i to tutaj takie poszerzanie bardzo ostrożne po ramce już teraz nie wchodzi w grę. Zaczynamy operować korpusami. Do odkładów jeszcze trochę, na razie teraz niech zbierają, niech noszą, zbierają. A dobra, jeszcze wróćmy do tego okresu, co było zimno. No był taki okres, że te rodzinki miały bardzo dużo dostęp do pyłku. Temperatura od 14 do 16, od 10 do 16 stopni. I one mogły zbierać pyłek, bardzo dużo pyłku przynosiły, no ale rośliny nie nektarowały, więc z tym nektarem też one sobie się musiały jakoś ten pokarm zimowy, no ja trzymałem dosyć ciasno i pojawił się w pewnym momencie problem na końcówce tego zimna, a na tym przełomie zimno-ciepło. I widziałem w niektórych rodzinkach, tutaj z tyłu jedna za mną, tam jedna, miały opaskudzone wylotki, no to znaczy, że to przyszła im choroba majowa. Tutaj się nie trzeba było przejmować niczym, bo to nie był jakiś ani rabunek. O, mam, pokażę wam, dennica jak po rabunku wczesnowiosennym wygląda. Także to widać, że tam coś się działo. I przy okazji tak czasami niektórzy mówią, że kurczę, taki ruch miałem w ulu, a po tygodniu okazuje się, że tam nie ma pszczół. Co się stało? No jak jest taki widok, taki brzydki wylotek, czasami trochę bardziej, czasami trochę mniej, to znaczy, że to był rabunek i została albo garstka pszczoły, albo już w ogóle nie ma pszczół i tylko sprzątały to, co tam zostało z jedzenia.
No, a choroba majowa, no nie trzeba było się niczym przejmować, po prostu jeśli by dłużej się zimno utrzymywało, to ja bym wtedy podał im z pół litra ciepłego syropu 1 do 1 woda cukier, ale no starałem się tego nie robić, a przyszła akurat taka piękna temperatura, rośliny zaczęły nektarować i pszczoły sobie bez najmniejszego problemu same z tym poradziły. Także no nie chcę Wam tutaj za dużo truć, 10 dni, bardzo, bardzo intensywny czas teraz już i teraz trzeba, ja zaglądam minimum co tydzień, a staram się tak rozbijać, żeby codziennie po 4-5 ule sobie doglądać, czasami 10, żeby to nie zeszło mi wszystko na jeden dzień, wtedy kiedy mam wolne, akurat teraz mam drugie zmiany, to mam ten czas i mogę przypilnować, czy rójki mi nie wychodzą. Przez najbliższe 2 tygodnie mam nocki, więc godzina od 11 do 14 często trzeba zajeżdżać na pasiekę, czy coś nie wyskoczy, chociaż na razie widzę, że jest w porządku. Dałem bardzo dużo miejsca, mają możliwości i do czerwienia, i do budowania, dostały i węzy, i suszu, więc teraz niech tylko zbierają, niech odparowują. No też nie można, trzeba dawać węzę, ale też nie można przegiąć ze zbyt dużą ilością, bo wtedy też słabiej sklepią niektóre ramki. Tak zauważyłem, takie moje tylko jakaś uwaga. Czy to ma jakieś odzwierciedlenie w badaniach, to nie wiem, nie mam pojęcia, ale po prostu wiem, że jak zbyt dużo daję całe korpusy węzy, no to wtedy gorzej sklepią to, co już mają pełne, pełne miodu, bo już wtedy nawet nie nektaru, tylko miodu i wtedy im gorzej idzie to sklepienie. Także, ale tak na takie 3 korpusy po 3 ramki węzy cały czas, żeby miały, no do niektórych podokładałem 5, ale i co tydzień teraz po 4 do 5 ramek im będę dokładał węza. No i co? Przyszłym teraz na ten weekend już z tych naprawdę mocnych i silnych rodzin, te, które mają po 3 korpusy, już właśnie zacznę podbieranie czerwiu, żeby zasilać te słabsze, żeby troszkę im tam wyluzować, żeby mogły zwolnić tą starszą pszczołę, którą już mają w ulach, żeby też, no już niech biorą się za robotę, niech zaczną znosić, chociaż fajnie, bo nawet te półtora korpusowe, one już zalewają fajnie, mają nektar, więc teraz po pierwsze trzeba pilnować, żeby miała matka miejsce do czerwienia, żeby miały co budować i też ważne, żeby nie było za ciasno, bo jak jest intensywnie noszą nektar, to one się zalewają i też wtedy głupi pomysł przychodzi, żeby wystartować, bo pomimo tego, że pszczoły nie ma na 3 czy 4 korpusy, a się okazuje, że jest na tyle nektaru, one ograniczają matkę, no i wtedy matecznik i szybki strzał, ucieczka, bo rodzina już jest gotowa do tego, żeby ją można było zostawić. <laughs> Już sobie poradzi. A najgorzej oczywiście, jak będzie pierwszy strzał, drugi, trzeci, czwarty i wtedy pusto w ulu, pełno miodu A pusty ul i koniec sezonu, bo wyszły z 3 rójki i... <laughs> Miałem, oczywiście miałem tak, no teraz troszkę inaczej tą pasiekę prowadzę, więc nie ma problemu. Więc cóż, no tak w telegraficznym skrócie myślę, że udało mi się Wam wytłumaczyć, jak i co ostatnie 10 dni, jak spędziłem ostatnie 10 dni. Fajnie, długi weekend był, to naprawdę dużo rzeczy można było porobić i podrutować ramki przy okazji i powtapiać węze, także cały czas był ten zapas, że można było, no temperatura na dworze fajna i można było coś w środku porobić i bardzo, bardzo dużo rzeczy na zewnątrz. Jeszcze nie obkosiłem pasieki po zimie, ale to no teraz coś kwitnie, sporo tego, jakieś mniszki mi tutaj kwitną, jakieś tam pojedyncze kwiatki. No ale trzeba będzie wjechać już z kosiarką, żeby ten busz trochę tutaj uporządkować, bo tam z drugiej strony, tam gdzie kurczaki tak ładnie, kurczaki obskupują, a z tej strony u mnie taki znowu Saigon się robi. No nie używam tutaj żadnych Roundupów, żadnych środków takich chemicznych, żeby te betony były betonami, po prostu pod kaszarką to wszystko likwiduję, pomimo tego, że tutaj są tylko pokrzywy i jakieś brzydkie chwasty w większości, które nawet ani nie nektarują, ani no nic nie robią. Maki, dużo maków tutaj mam, fajnie. No i koniczyna się zaraz rzuci. Także no chyba co, trzeba by było kończyć. Jeśli Wam się filmiki moje podobają, to zapraszam do oglądania, do subskrybowania kanału, niektóre rzeczy do udostępniania znajomym, jak coś ciekawego widzicie. Oczywiście like i komentarz, co tam u Was, jeżeli macie jakieś pytania. Będę starał się odpowiadać na pytania. No teraz nie było, teraz pod ostatnimi dwoma filmikami nie było za bardzo pytań, także zapraszam do oglądania, subskrybowania i lajkowania, no i komentowania. Dobra, dzięki, trzymajcie się, hej, cześć.